Siemanko widzowie, dzisiaj będzie bardzo ważna rzecz, bo dzisiaj dochodzi nam nowy członek. Może znacie kamerzystę z filmu Najgorszy Kamerzysta. Trochę się postarał, bo nie mieliśmy już dawno filmów, za co bardzo przepraszamy, ale wbijajcie na naszą nową piosenkę i od razu zostawiajcie suba i lajka. No to co, przedłużamy? Zaraz się widzimy. No, Max za pierwszym zadaniem będzie przejść cały tor przeszkód. Patrzcie, cały tor przeszkód. Jak najszybciej, a ja w ile sekund to zrobi? Jedna sekunda równa się jedno uderzenie pasem w dupę. Zaraz pokażę wam pas, poczekajcie. To jest pas. Będzie miał przesrane. No to dobra, zaczynam pierwszy. No to Max, zapraszamy cię. Twoim pierwszym zadaniem będzie przejść ten cały tor. No i to wszystko. Zaraz poczekamy. No to. Dobra, zaczął. Jak burza. Biegnie.
Jaki czas, jaki czas?
Dobra.
10 sekund.
Dalej. Biegnie. Dobra, biegnie jak burza. Ostatnia przeszkoda. Jak chcę. Ja się pośpieszę. No dobra. No dobrze, no to pokażmy stoper. Taki stoper mamy. Patrzcie, taki stoper. 36. Wiecie, co to oznacza? 36 razy.
Co?
Mogę się pośpieszyć. No to dawaj. Dobra, to zaraz się widzimy.
Ale co, też strzelić raz?
No dobra, no to chodźcie. Tu się ustaw. Ile to było? 36?
Tak.
Dobra, podwijaj. Podwijaj i tu pod ścianę. Raz.
Ała. Ale ej, to boli.
Dwa. Cztery.
O kurde.
5.
Ty w dupę nie trafia.
6. 6, 7, 8, 9, 10.
Nie, ała! A kurde!
Jeszcze raz!
Chwilę znowu.
Dobra, poczekajcie. Raz go walnąć?
Nie, błagam.
Tak. A, podwijaj.
Najmocniej!
Teraz najmocniej.
Nie, nie! Ładuj!
Ale, bo zaraz nie przejdziesz chrzestu.
O, ale dostał, ale dostał.
Dobra, no to dobra.